Whee! Wow, Alex! Ale tu jest fajnie, co? O, cześć! Witajcie na farmie Alexa. Ja jestem Franek i dzisiaj zabrałem Alexa. Sami zobaczcie gdzie. Do Snowlandii, zobaczcie. Tutaj jest wszystko zrobione ze śniegu. Jest zamek ze śniegu, labirynt ze śniegu, a nawet takie ogromne iglo. Alex, chcesz wszystko zobaczyć? To chodźcie, musicie to zobaczyć. Woo! Wow, Alex! Zobacz, jakie wielkie kostki śniegu, widzisz? Zobaczcie, z takich kostek jest zbudowany cały tunel. Chodźcie, idziemy zobaczyć dalej. Wow, Alex! Zobacz! Jak tu jest super! Zobaczcie, jakie rzeźby, widzicie? Wszystko jest ręcznie rzeźbione właśnie w takim wielkim śniegu, widzicie? Alex, zobacz, jaki wielki smok, widzisz? Fajny, co? Chodź, idziemy dalej. A wy chodźcie z nami. Uuu. Wow. Alex, ale tu jest zimno, co? Wow. Wszystko zrobione ze śniegu. To tak chłodzi trochę. Wow, Alex! Zobacz, jakie ma wielkie zęby, widzisz? Niezły, co? A jakie ogromne oko! Wow, patrzy się na ciebie. Pomachaj mu! Hej, smok! Uuu, Alex, zobacz do góry! Widzisz? Tutaj, spójrzcie, też wszystko jest ładnie wyrzeźbione. Wow! A za wami jest ogromny koń. Sami zobaczcie. Jaki wielki. Ma bujną grzywę, widzicie? Wow, Alex, ale tu fajnie. Jadę karocą, widzicie? Cześć. Jedziecie ze mną? To wsiadajcie. Wow, ale trzęsie. Super zabawa. Wow. Chodźcie, idziemy dalej. O, Alex, zobacz! A tutaj są samochodziki. Fajne, co?
Jakie ogromne drzewo! Widzicie? Wcale nie jest zielone. Białe drzewo ze śniegu. Wow, Alex, zobacz, jaki wielki kwiatek, widzisz? Fajny, co? Pachnie? Nie pachnie, bo jest zrobiony ze śniegu. Widzicie, jaki fajny? Alex, zobacz, nad tobą siedzi wielki motyl. Zobaczcie, jakie ma ogromne skrzydła. Jedno i drugie. I dwa czułka. Słodki, co? Podoba wam się? Jeśli tak, oglądajcie do końca. Chodźcie dalej. Zobaczcie, tutaj jest wielki napis Zakopane, bo właśnie tutaj jesteśmy z Aleksem. Patrzcie, Z, A, K, O, P, A, N i E. Zakopane. Dacie radę przeliterować? Super! Chodźcie dalej. Alex, muszę ci pokazać taki fajny labirynt. Wam też. Chodźcie szybko. Jest cały zrobiony ze śniegu. Chodźcie. Wow, zobaczcie, jakie jest wielkie wejście. Widzisz, Alex? Wow. U, zimne. Uh. Chodźcie szybko. Alex, gdzie jesteś? O, widzę twoje ucho. Cześć, tu cię mam. Piona. Super zabawa. Alex, gdzie jesteś? O, tutaj. Zobaczcie, znalazłem piona. Alex, to teraz ja idę się schować, a ty musisz mnie znaleźć, dobra? Pomożecie mu? Chodźcie.
Alex, jak Ci się podobało? Super! Chodźcie, teraz zabierzemy Was na ten ogromny zamek ze śniegu. Widzicie go? Chodźcie, musicie zobaczyć, jak wygląda w środku. Alex, chodź szybko. Alex, co ty utknęłeś? Czekaj, raz i dwa i trzy! Wow! Przepchałem Alexa, zobaczcie, jak to było wąsko. Ale udało się, piona! Wow, Alex, tu jest jeszcze węższy tunel, damy radę? Wow, chodźcie szybko, zobaczcie, jaka wspaniała sala. Na tej sali wyrzeźbione są wszystkie znaki zodiaku. A wy znacie znaki zodiaku? Nie? To chodźcie, musicie je szybko poznać. Na początek jest koziorożec. Widzicie? Jakie ma super rogi. Dalej jest wodnik. Ryby. Jedna i druga. Potem mamy barana. Byk. Widzicie? Bliźnięta, zobaczcie. Potem jest rak. Lew, zobaczcie, jaki olbrzymi. I panna. A tutaj ogromna waga. U, i skorpion, widzicie? A to, Alex, co to może być? Hmm, ja wiem. Strzelec. Fajne, co? Znacie już wszystkie znaki zodiaku? Tak? To chodźcie dalej. Wow, zobaczcie! Jesteśmy już na samym szczycie! Zobaczcie, jaka wielka wieża! Jedna wieża, druga wieża. Wow, zobaczcie! Tu w Snowlandii można zjechać na materacu z samego szczytu zamku. Alex gotowy? Czekaj, Alex, do przodu. Ech. Whee! Wow, hej! Wow! <laughs> Super! Wow! Ale to była jazda bez trzymanki. Piąteczka, Alex. Zobaczcie, zjechaliśmy z samego szczytu wielkiego zamku ze śniegu. Wy też możecie zjechać. Wpisujemy Snowlandia, Zakopane i przyjeżdżamy. Wow, zobaczcie! Jaki ogromny smok! Widzicie go?
Tutaj na tym zamku są już takie ogromne kolumny. Policzymy je? Jedna, druga, trzecia i tu za Aleksem czwarta i na samym końcu piąta. Wow, fajny, co? Aleks, podoba Ci się ten smok? A Wam się podoba? Jeśli tak, łapka w górę. A tu klikamy obok smoka subskrybuj. I Wy też możecie tu przyjechać. Wpisujemy Snowlandia w Zakopanem. Do zobaczenia, czekamy na Was.